Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Mamy początek maja, więc czas na kolejny unboxing paczki z Pokątnej. Wiem, że ostatnio nieczęsto bywam na tym kanale. Ja Wam to wszystko wytłumaczę w najbliższym filmiku, który już właściwie mam zmontowany i tylko czeka na publikację. I ta publikacja nastąpi naprawdę, naprawdę niedługo. Podejrzewam, że jeszcze w weekend, więc wybaczcie, że mnie tyle nie było. Tam będę się troszkę bardziej tłumaczyć, ale obiecuję, że teraz powinnam być na YouTubie bardziej regularnie. Przynajmniej taką mam nadzieję, o ile się nic złego nie stanie. A dzisiaj tak, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym unboxingiem paczki z Pokątnej. Jak już pewnie wiecie i większość z Was wie, z tych, którzy oglądali przynajmniej więcej niż jeden filmik na tym kanale, od jakiegoś czasu, a właściwie to teraz będzie już 2 lata, odkąd współpracuję ze sklepikiem z Pokątnej. I sklepik raz w miesiącu wysyła do mnie ich paczkę z Pokątnej, czyli taki comiesięczny box o tematyce związanej z Harrym Potterem. I każdy ten box ma co miesiąc inny temat i wszystko, co znajduje się w tym boksie, czyli wszystkie gadżety i przedmioty, nawiązują do tego tematu. I ja dostałam tę paczkę od sklepiku z Pokątnej, żeby ją Wam pokazać, żeby pokazać Wam zawartość w środku. A wszystkie osoby, które są zainteresowane zakupem takiego boksa, mogą skorzystać z mojego kodu VERITASERUM, żeby uzyskać 10% zniżki na takie boksy, jak również na inne przedmioty ze strony Ulica Pokątna. Link do strony będzie na dole w opisie, a żeby nie przedłużać i Was nie zanudzać, otwórzmy sobie ten box. Jeżeli się nie mylę, a wydaje mi się, że tym razem się nie mylę, tematem boksa był Dzień Matki albo Matki z świata Harry'ego Pottera. W każdym razie theme miał nawiązywać do matek z Harry'ego Pottera. Bardzo lubię te otwierania nowe, bo gdy były te stare i trzeba było używać nożyczek, bardzo często się cięłam. Box jest bardzo leciutki, więc spodziewam się przynajmniej kilku papierowych replik, z czego bardzo się cieszę, bo jak pewnie wiecie, papierowe repliki są moją ulubioną formą gadżetów i replik i w ogóle przedmiotów ze świata Harry'ego Pottera. Więc otwieramy. I na wierzchu, jak zwykle, jest ściągawka, więc odkładam, żeby nie zobaczyć i nie mieć spoilerów. I pierwszą rzeczą w boksie jest plakat Celestyny Werbeck, czyli ulubionej piosenkarki pani Weasley. Jakiś czas temu, tylko nie wiem, gdzie teraz jest na mojej półce, dostaliśmy płytę winylową z piosenkami Celestyny Werbeck. Znaczy, Na płycie nie było piosenek Celestyny. Płyta miała imitować płytę Celestyny Warbeck, ale bardzo podoba mi się ten plakat, zwłaszcza że jeżeli się nie mylę, to nawiązuje do tej płyty winylowej, którą dostaliśmy wcześniej. I bardzo fajny taki retro plakat. Już się rozglądam, gdzie go sobie powiesić, bo na pewno to zrobię. Kolejny przedmiot to obwoluta do książki. I jest to książka Gilderoya Lockharta, czyli ulubionego autora pani Weasley. I to jest książka Gabbing with Ghouls. I to nie jest pierwsza obwoluta książki Lockharta, jaką dostaliśmy. Wcześniej mieliśmy Podróże z trollami i ta wersja troszkę bardziej mi się podoba, przyznam się, bo troszkę brakuje tutaj mi tych złotych wykończeń, na które na pewno skusiłby się Lockhart, gdyby wydawał książkę. Ale co ciekawe, widzę, że dziewczyny ze sklepiku z Pokątnej, nie będzie tego widać, zaczęły stosować taką wytłaczarkę, żeby łatwiej było zagiąć książkę. Dlatego teraz bez problemu można to zrobić, bo w przypadku tych starych książek miałam z tym pewne problemy. Zresztą moje się już zaczęły same wyginać. Dobrze, jedziemy dalej. W każdym z boksów od sklepiku z Pokątnej, w każdej paczce z Pokątnej, ale wydaje mi się, że w każdym z boksów znajdują się karty z czekoladowych żab. Uwielbiam je. Pamiętam, że na początku byłam trochę taka zdziwiona, że robią z tego gadżet, ale teraz, gdy mam już ich naprawdę dużo, jestem jak Ron, która się ekscytuje każdą kartą. I tym razem mamy Lily Potter. Nie spodziewałam się Lily. Nie wiem, jak myślałam o tej paczce z Pokątnej, jakoś wyparłam Lily Potter z kanona matek. Myślałam tylko o Narcyzie Malfoy i pani Weasley. Nie wiem. Dobra, nie oceniajcie mnie. Ale mamy Lily Potter. Nie, wydaje mi się, że był James kiedyś. Sprawdzimy. A nie, myliłam się. Nie mieliśmy jeszcze Jamesa. Ale za to mamy Lily. Więc bardzo fajnie, bo to była wybitna czarownica. I następną rzeczą w boksie jest wizytówka do sklepu Borgina i Burkesa. I popatrzcie się, jak przepięknie ona wygląda. Jak pięknie jest zdobiona. I właśnie czegoś takiego trochę mi brakuje na tej obwolucie Lockharta. Bo ja jestem jak niuchacz i gdy wyczuję coś świecącego, to bardziej się tym ekscytuję. Ale ta wizytówka jest naprawdę śliczna.
W ogóle te przedmioty, które pochodzą z ciemnej strony mocy, zawsze bardzo mi się podobają. One naprawdę są zawsze przepiękne i pięknie zdobione. Później mamy bilet na koncert Celestyny Werbach, na jakiś tour. Więc chyba będę mieć pokój wyklejony rzeczami związanymi z Celestyną Werbach. I następnie mamy list. I to jest list do Lucjusza Malfoya, do Azkabanu, od Narcyzy Malfoy. Uuu, popatrzcie się, jak on wygląda. Tu jest przód. A tutaj mamy taką pieczęć. I teraz by pasowałoby tej pieczęci nie rozwalić. Uff, udało mi się. I sobie zobaczmy, jaki list jest w środku. O, to jest taki uroczy list do Lucjusza, który może Wam pokażę, każdy sobie przeczyta. I to jest właśnie taka rzecz, która pokazuje nam inną stronę postaci, które dobrze znamy, bo wiadomo, że cała seria była bardzo scentrowana na Harrym. I są rzeczy, o których nie wiemy i które mogły się wydarzyć, a znając Narcyzę Malfoy, totalnie mogło się wydarzyć, bo co jak co, ale wydaje mi się, że jednak ona kochała Lucjusza w jakiś tam sposób. I to są już wszystkie chyba papierowe repliki, więc przejdźmy do kilku jeszcze elementów, które znajdują się w tym boksie. I kolejną rzeczą z boksa jest słoiczek soli do kąpieli. I jeżeli się nie mylę, a mogę się mylić, bo dawno temu czytałam już serię Harry'ego Pottera, znaczy to było jakieś 3 lata temu. 3 lata już minęły. Wydaje mi się, że to może być związane z Lily Potter i jej prezentem dla Slughorna. Ona mu chyba dała rybkę. Chyba, nie wiem, nie pamiętam. Ale tak wygląda słoiczek. <clears throat> I tak wieczko. No przecież tutaj jest Lilia, więc to musi być Lily Potter. Okej, więc sprawdźmy sobie zapach. Bardzo przyjemny. To jest mój zapach. Tak, sól do kąpieli. Sól Sól kłodawska, magnezowo-potasowa, zabłocka sól jodowo-bromowa, sól Epsom, olejki eteryczne. Ostatnio, przyznam się, nie wiem, czy to ma związek z moim wiekiem i z tym, że potrzebuję więcej relaksu, ale zaczynam bardzo lubić się ze solami i bardzo się cieszę, że te sole od sklepiku są. Później mamy świeczkę. Mamy świeczkę i w każdym boksie znajdziecie naturalne świece sojowe od sklepiku z Pokątnej. Od jakiegoś czasu w troszkę nowym designie. Jak tutaj zobaczycie, tutaj mam część moich świeczek, muszę je zacząć palić, bo mam ich troszkę już za dużo. I to jest świeczka Minerva. O ile się nie mylę, Minerva McGonagall nie była matką, ale w sumie matkowała każdemu w Hogwarcie. I to jest zapach whisky, kominek i wrzos. Wyobrażacie sobie Minervę McGonagall, jak w wolnych chwilach popija whisky w swoim gabinecie? Ja totalnie tak. Sama nie wiem, jeżeli chodzi o ten zapach. Jakoś bardzo nie powala. Nie jest nieprzyjemny, ale taki, powiedziałabym, dość przeciętny. Ładnie wygląda za to w środku. Taki przyjemny, niedrażniący zapach, ale na pewno nie mój ulubiony. Później widzę, że mamy herbatkę, przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, to jest herbatka. Kwiecista polana Lily Evans, czyli polana, na której spotykała się z Snape'em. Zobaczmy, jak wygląda herbatka w środku. A więc tak, mamy tutaj herbatkę Assam i OP, suszony imbir, pomarańcze liofilizowaną. Bardzo trudne słowo dla każdego dyslektyka. Płatki kwiatów, pomarańczy, słonecznika, krokosza barwierskiego i lilii. Fajnie, że lilia się tu pojawia. Jeżeli chodzi o produkty pomarańczowe, nie jestem największą fanką słodyczy i herbat zawierających pomarańcze, więc zobaczymy, czy mi ta herbatka przypadnie do gustu. Tutaj nawet często nie chodzi o smak, a o zapach. Nie za bardzo lubię też olejki eteryczne czy świeczki z pomarańczą czy cytryną, w ogóle cytrusowe. Lubię to jako owoc, nie lubię tego jako wszystko poza owocem, ale na pewno spróbujemy. No to ja widzę żelki. I nie wiem jak wy, ja uwielbiam żelki. I dla mnie żelków nigdy za dużo. I za każdym razem, kiedy żelki pojawiają się w paczce z Pokątnej, te żelki bardzo, bardzo szybko znikają. Tym razem nie mamy ich jednak w słoiczku, tylko w woreczku. I to są Jelly Frogs Honeydukes Special, czyli żelkowe żabory. Wyglądają dość apetycznie. Szkoda, że są w woreczku, bo jak otworzę, to będę musiała zjeść całe naraz. Chyba że sobie przysypię do któregoś z moich licznych już, naprawdę licznych pojemniczków po żelkach, które były wcześniej. Mamy jeszcze eliksir, bo oczywiście eliksir to też stały element każdego boksa. I to jest Cure for Boils, czyli coś na czyraki. Nie pamiętam, kto leczył czyraki. Ściągawka nam podpowie. Ale wygląda super. Za każdym razem, gdy pojawiają się nowe eliksiry, zastanawiam się, jak one to robią, ale wychodzą super. Jeżeli chcielibyście sami spróbować robienia eliksirów, to ja mam taki filmik na swoim kanale, możecie, ja go podlinkuję tutaj i na dole w opisie. Możecie zobaczyć, jak zrobić eliksir troszkę prostszy, ale jeżeli chcecie jednak takie eliksiry, to musicie sobie zainwestować w paczkę z Pokątnej. W każdej paczce jest jakiś eliksir. Ten jeszcze ma, teraz zauważyłam, ten ma jeszcze tutaj logo Ministerstwa Magii. Też bardzo, bardzo fajny element. I wydaje mi się, że została jeszcze jedna rzecz i to będzie produkt licencjonowany, bo w każdym boksie jeden z produktów licencjonowanych się znajduje i to jest produkt, który mega mi się przyda i który właściwie miałam sobie kupować sama. Znaczy nie ten konkretny, ale coś prostszego. I tym produktem jest maska na oczy. Maska na oczy, oczywiście gryfońska, bo większość produktów, które dostajemy, jest w kolorach gryfońskich. No ale Harry był gryfonem, więc możemy to wybaczyć, prawda? Nawet my, ślizgoni. Rozwaliłam właśnie całkowicie ten woreczek.
Maska wygląda tak, jest bardzo milusia. I dlaczego chciałam sobie kupić taki produkt? Ja jestem jedną z tych osób, które potrzebują absolutnej ciemności, żeby spać. I jedną ze swoich masek, swoją ulubioną, już tak rozciągnęłam, więc musiałabym jej wymienić gumki, żeby móc z niej korzystać, więc bardzo się cieszę, że mam zastępstwo. I naprawdę to jest bardzo, bardzo fajna maska, więc okej. Dobrze, to są już wszystkie produkty z tego boksa, więc możemy przejść sobie do ściągawki. I ściągawka mówi, że paczka z Pokątnej kwiecień 2020 to jest siła matek, Narcyza, Molly, Lily i Minerva. I pierwsza rzecz to jest licencjonowana opaska na oczy, załóż ją do snu i śpij spokojnie jak Minerva. Jak mówię, ja pewnie dzisiaj już z niej korzystać będę. To jest bardzo coś w moim stylu i na pewno będę tego używać. Później mamy Cure for Boils, czyli replika eliksiru, który musi znaleźć się w apteczce każdej matki. No oczywiście, że tak. W sumie fajnie by było mieć taką półkę a la apteczka na moje eliksiry. Trzeba będzie pomyśleć. Później mamy wizytówkę Burkesa. Narcyza musiała sama dbać o interesy rodziny po zniknięciu Lucjusza w Azkabanie. No tak, oczywiście. Chociaż nie wiem, czy to ma aż tak silny związek z Narcyzą, jak mogłoby być. To na pewno by idealnie pasowało do mrocznego boksa. No, ale sam przedmiot jest bardzo ładny. Później mamy list Narcyzy do Lucjusza, ojca Dracona, rodowa papeteria z herbem rodu Malfoyów. No tak, bo nie wiem, czy ja wam podczas tego listu pokazałam w ogóle. O, tutaj macie herb rodu Malfoyów. Ja uważam, że to jest bardzo urocza rzecz, ale bardziej niż list podoba mi się lak, tutaj ta pieczęć. To w ogóle jest pieczęć rodu Malfoyów. Na czarnym tego dobrze nie widać, ale tak jest, rzeczywiście, zgadza się. Później mamy kartę z czekoladowych żab z Lily Potter. Więc teraz czekamy na huncwotowy box, żebyśmy mogli mieć jeszcze Jamesa. Huncwotowy box. Widzicie? Daje fajne pomysły. W ogóle film z huncwotami to jest coś, na co wszyscy zasługujemy i na co, mam nadzieję, wszyscy czekamy. Później mamy żelkowe żabki Minerwy ulubione. Jak mówię, same żelki na pewno są pyszne. Szkoda, że w woreczku, ale my sobie jakoś z tym poradzimy. Później mamy obwolutę, okładka książki Lockharta, oczywiście ulubionego autora Molly.
I tak jak mówię, gdyby była troszkę bardziej pozłacana, byłaby wręcz idealna. Ja w ogóle za niedługo wszystkie książki, jakie mam na półce, za mną jest mój TBR, jakbyście nie wiedzieli, jakbyście nie oglądali któregoś z moich filmików. Za niedługo wszystkie te książki będą zakryte obwolutą i już kompletnie nie będę pamiętała, co mam na tych półkach, więc może to lepiej, może to gorzej. No nie wiem. Zobaczymy. Na razie, odkąd zrobiłam filmik z pokazywaniem Wam, ile książek mam nieprzeczytanych, jeszcze nie sięgnęłam po żadną z nich, bo co chwilę coś nowego dostaję i czytam to, co nowego dostałam, zamiast to, co od lat tkwi na mojej półce. A jeszcze jak teraz jest przykryte obwolutami od sklepiku, to już w ogóle. Później mamy bilet na koncert Celestyny Werbak, ukochanej śpiewaczki Molly, oraz plakat z koncertu Celestyny. Myślisz, że Molly użyła do zamocowania zaklęcia trwałego przy lepce? Totalnie tak. I ja też go użyję. Tylko jeszcze naprawdę nie wiem gdzie, ale koniecznie to zawiśnie na mojej ścianie na 100%. Sól do kąpieli Franka. Lecznicza sól z płatkami lilii. Gdy tylko dotknęły dna, zamieniały się w rybkę. Nadal nie wiem, czy mam rację, ale wydaje mi się, że tak, że to jest związane z zaklęciem i ze Slughornem. I pachnie super. Naprawdę, naprawdę super. Później mamy organiczną herbatkę z autorskiej serii Liście Fusy Patronusy i światłoklik Minerva, czyli naturalna świeca sojowa. Z tych wszystkich produktów chyba najbardziej przypadły mi do gustu te związane z Celestyną Werbak. Jak mówiłam już na początku tego filmiku, uwielbiam papierowe repliki i papierowe wszystkie designy. To jest naprawdę świetnie wykonane i to jest coś, co jeżeli powieszę na ścianie, to osoby, które nie wiedzą, że to jest ze świata Harry'ego Pottera, się nie domyślą. W sumie nie przeszkadza mi, żeby ludzie wiedzieli, że to jest ze świata Harry'ego Pottera, ale to jest fajny akcent. I bardzo mi się też podoba maska. To dlatego, że po prostu jeszcze 3 dni temu sama szukałam nowej maski do oczy, więc tak jakby sklepik trochę czytał mi w myślach. No i sól do kąpieli. Sól do kąpieli pachnie rewelacyjnie. A jeżeli chodzi o takie rzeczy, które mniej mi się podobały, no to tak jak wspomniałam, opakowanie na żelki. Świeca nie pachnie najlepiej, znaczy w moim odczuciu. Znaczy nie śmierdzi, tylko nie jest jakiś to powalający zapach. No i mimo wszystko dodałam troszkę złota na obwolucie. A co Wam się najbardziej podobało z tego boksa? Dajcie mi znać w komentarzach, która z tych rzeczy jest najfajniejsza Waszym zdaniem. I jaki temat boksa chcielibyście zobaczyć przygotowany przez sklepik z Pokątnej? Jeżeli chodzi o takie ogólne wrażenie, box jest ok. Wiem, że dla wielu osób zawartość tego boksa często jest zbyt mała i może zbyt mało wartościowa, ale wydaje mi się, że jeżeli bierzecie pod uwagę Czas, jaki trzeba przygotować na przygotowanie każdej z tych replik, no to musicie wziąć pod uwagę, że to nie są rzeczy masowej produkcji, że to nie są produkty takie jak ten, który możecie kupić na setki w sklepie, tylko to są jednak rzeczy bardzo unikatowe i ja, jako osoba, która sama tworzę czasami takie rzeczy, bardzo mocno to doceniam i za to bardzo lubię box. Zresztą, podkreślam to nie jeden raz, dla mnie box by mógł się składać tylko z papierowych replik i byłby wręcz idealny. Wcale mi nie potrzeba tych wszystkich przedmiotów, które się tutaj znajdują, jak świeczek czy herbat, chociaż bardzo lubię te rzeczy. Ale no, jakby boksy z Pokątnej idealnie wpasowują się w moje zapotrzebowanie na gadżety z Harry'ego Pottera. I jeżeli też odpowiadają Wam, to możecie skorzystać z kodu VERITASERUM i sobie zakupić taki box samemu z 10% obniżką. Jeżeli się nie mylę, majowy temat boksa to jest rywalizacja, czyli będzie miała związek ze wszystkimi grami zespołowymi, więc naprawdę może to wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał się ten unboxing, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. A ja widzę się już z Wami bardzo, bardzo niedługo i obiecuję, że postaram się być tutaj bardziej regularnie. To ja mówię Wam już pa pa, do zobaczenia i nox.